Ona jest wykonana z takiego materiału, że widzą go tylko dzieci grzeczne.
Aha, o tej sukience mówisz, o to od razu wiedziałem, że masz ją na sobie, tylko tak sobie żartowałem. A po co ci taka ładna sukienka?
Bo idę na bal do najmniejszego królestwa świata!
No, a ciekawe, jak się tam dostaniesz.
Gdy dzień swą pracą zmęczony i ciemna noc zapada, pan Andersen dzieciom bajki opowiada. Posłuchajcie przygód małej Calineczki.
Nie pochodzę z mamy brzuszka, tylko z ślicznego kwiatuszka, który wróżka mi dała. Mama go pocałowała i wtedy z jego poduszka wyskoczyłam ja. I bardzo spać mi się chce. To ładnie z wami pożegnam się i życząc wszystkim dobrej nocy, wskakuję pod swój czerwony kocyk.